Ojeju, w końcu z roboty przyszedłem. Bardziej przyjechałem. A, ciekawe jak tam córka se radzi. Tyle czasu mi nie było w domu. Dobra, ale coś tutaj śmierdzi tak ostatnio, nie wiem dlaczego. Córka, jesteś? O, lalka jest. A, śpi. Hmm. Dobra, to co? Co tutaj mamy? Aha, to sobie przyszykowałem, dobra. Sobie zjem. Pójdę tutaj, o. O, cześć.
Cześć, tata.
Co tam? Jak w szkole?
W sumie to nic. Yy, a dostałam piątkę
O, dobrze.
z angielskiego i to tyle.
Jak się Alka sprawuje?
No fajna jest. Wygina się w każdą stronę świata.
Dobra. Hm. No, dobra.
Idę do pokoju.
Konie, nawróć mi tam. Hm.
Dobra.
Dobra, zjadłem już. Idę to umyć.
Lalki zapomniałam.
Ha, dobra, bierz się. Ja umyję. No. Powiem, że nie. Dobra. Poszło się pobawić. Co by tu dzisiaj porobić? Chyba. Co nie mam. Ojej, nie wiem co porobić. Chyba będę odpoczywał, no co. Ciężki dzień w pracy miałem.
L S P D na ziemię!
Co się dzieje? A! No nie strzelajcie, dziecko jest w pokoju. Co panowie robią?
Ręce, ręce za głowę. Ręce za głowę.
Ale o co chodzi?
Jesteś aresztowany za zabójstwo Jana Kowalskiego. Idziemy.
Co? Ale ja mam córkę. Dlaczego? Co się stało? Ja nikogo nie zamordowałem przecież.
Aha, każdy morderca tak mówi.
Nie wiem, ostatnio mi nóż...
Jest faktycznie dziewczyna?
Tak, to jest moja córka.
Dobra.
E, Dzień dobry.
Ja nic nie zrobiłem.
Każdy morderca tak mówi. Dobra, zostań na ziemię. Halo, panowie, co tak długo? Pano...
Jeju. Gdzie pan idzie? E, co?
Co?
Wezmę. Tutaj jest latarka, dobra. Gdzie oni są? Ej, nie ma lalki tu. Y. Dobra. Chyba muszę wyjść na dwór. Y, dobra. O Boże, ale te światła razem, ała. O. <gasps> Co to jest? E. E. Co on tu ma? Co to jest? Czekaj, wezmę to. Kurde, co to jest? Kurde. Czy to jest tam? E. To jest w tym miejscu? A! Co to jest? Ta lalka. Zostaw mnie! Zostaw mnie! A! Masz! E. Gdzie? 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 A! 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 Co tu się dzieje? Radiowóz. E! Szybko! Siadam! A! A! Au! Ła. A! Masz! Nie mogę trafić. Kurde.
Chodź tutaj.
A!
Nie uciekaj przede mną.
A! Dobra, kupię jej tą lalkę. Ej, a ten wariat to co on robi? Boże. Nie mogę, zaraz mi jeszcze stłuczkę zrobi. Boże, ej, jak ty jeździsz? Pacam. Boże, to tutaj chyba. Idę szybko jej to kupić.
Jakiś problem, gościu?
No ty jeździsz jak pajac. Prawie mnie uderzyłeś.
A ty nie.
No pajak!
Aha. No to patrz, jak jeździsz.
Ojeju. Witam, to jest ta lalka, o której pan mówił?
A, proszę zejść ze sceny. Dobra, to da więcej za tą lalkę w końcu.
Ja dam sto dolarów.
Ktoś przebija.
Sto pięćdziesiąt.
dwieście dolarów.
dwieście. O.
Dobra, ktoś przebija.
Dobra. dwieście raz. dwieście dwa. I dwieście po raz trzy. Sprzedana tutaj panu.
pięćset.
Dobra, pięćset po raz pierwszy.
pięćset pięćdziesiąt. To jest jakiś żart.
Więc
Dobra, kupiłem tą lalkę. Boże, tyle dolarów. Co za porąbany człowiek. Ja nie mogę z niego. Jadę do domu, pokażę to córce. Pewnie się spodoba. Tak. A kurde. To to jest. Ej, co ty robisz, gościu? Eee, dobra. Czekaj, zostawię tą lalkę na razie w samochodzie. Ej, gościu.
Przepraszam, widział pan dziś moje krowy?
Ma.
Krowy! O, cześć Bercia!
Ma.
Bercia, kurka, rurka, dawaj na tą farmę!
Ma.
Eee,
Przepraszam, proszę pana, za kłopot. Tylko krowy mi uciekły. Na farmę już!
Ma.
Raz, dwa!
Ma.
dobra.
Ma.
Wezmę tą lalkę ze sobą, dobra. Hej, córka, patrz, co mam dla ciebie.
Czekaj, kuchenkę naprawię. Dobra. Ale lalka. Kozacka.
O, co tu zrobiłaś?
Bercia na farmę.
Ale kozacka lalka.
Co, podoba ci się?
Super jest.
Zgadnij, ile kosztowała.
Ile?
pięćset dolarów.
Jas. Nie musiałeś tak szczerze.
Musiałem, takie dobre oceny masz, to ci kupię. Dobra, idź się z nią pobaw.
Dobra.
Dobra. Dobra, wróciłem z zakupów. Córka pewnie śpi. Trzeba zrobić tutaj chyba jakieś śniadanie na jutro do pracy. Kolację. Ty, gdzie ja mam nóż? Nie mam noża jednego. Gdzieś przyszył mała pewnie. Dobra. To zrobię tutaj.